Siemaneczko, z tej strony Zielona Ręka i mamy aktualizację stanu Epsilonka. Zaczyna sobie ładnie powolutku kwitnąć. Tak wygląda w całej okazałości. Nic przy nim nie robiłem, nie robiłem żadnego LST, żadnych treningów, nie zdecydowałem się na to. Fajnie zaczyna sobie rosnąć. Teraz dostała wzmocnienie, odżywkę na kwitnienie. Na kwitnienie dostała. Nalałem jej tak naprawdę na oko około chyba 5-7 ml na litr. I ziemię całą podlałem. To jest od Biotapsa na kwitnienie, nawóz. No, tak zwany bananek PK. Spoko wygląda, spoko rośnie na kwitnieniu. Jest jeszcze podobna rzecz, taka herbatka, którą trzeba natlenić, ale jej nie mam i na kwitnienie mam tylko to. Nic więcej, tylko to mam na kwitnienie, ale na samych biotapsach na spokojnie można nic nie dodawać na kwitnienie i tak spoko wyjdzie, ale warto sobie coś tam rzucić, coś tam podlać, to wtedy też trochę lepsze wyniki na pewno będą. I tak wygląda na kwitnieniu. O tak. Tu będzie główny, no łap to, główny szczyt. Tutaj jakieś mniejsze. Zobaczymy, co z tego będzie. Jo. Zobacz tam, jak to idzie. Jestem zadowolony, bo jak możecie zobaczyć wcześniejsze odcinki, to tak kurwa topornie szło, taka chujnia z tym była, że to jest nieporozumienie. Ale jakoś zaczęło kwitnąć. Zobaczymy, co z tego będzie, jestem ciekaw. Tutaj się zrobi jeden taki topek duży. Tutaj jakieś mniejsze, tutaj też, tutaj większe. Zobaczymy. Zobaczymy, jestem. O kurwa, bardzo, bardzo tego ciekaw. Wodę nie sprawdzam żadnego pH, nie sprawdzam nic. Leję jak jest, odstałem wodę. Mam tutaj nawet w takiej kurwa koneweczce I tylko odstana. Nic nie jest robione i patrz, co się dzieje, człowieku. Cyk, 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 podlane. I odstawiamy. Wyciąg jak zawsze sobie powoli wyciąga. Wilgotność i temperatura zajebana, słaba wilgotność, ale nie chce mi się z tym walczyć na tej roślinie, bo i tak nie obrodzi tak, żeby się tym martwić, dlatego jest około 29 stopni, około 35 wilgotności, co jest, wilgotność jest za niska, a temperatura za wysoka. Mógłbym tutaj rozwiesić jakiś ręcznik i by mi to zbiło i temperaturę, i podwyższyło wilgotność, ale chuj w to wbijam tak naprawdę. Niczym się nie przejmuję. Jak jest, tak jest. Następną uprawę już na trzech roślinach będziemy robić sobie profesjonalnie, bo ta, no to tak jak wcześniej mówiłem w innych filmach, jest to taki rzut, żeby sobie coś w tym boksie rosło, bo i tak bym ją ścinał, jakby nie dojrzała. Najprawdopodobniej tak. Najprawdopodobniej tak, dlatego nic się nie dzieje, w ogóle się nią nie przejmuję, jakoś sobie tam kwitnie. Zobaczymy. A w następnej uprawie, to znaczy to mi tak, będę coś tam nagrywał do końca, jak to wszystko idzie i jak to wygląda, a w następnej lecimy z trzema różnymi odmianami, tak jest, trzema różnymi odmianami i chcę zrobić daily. Daily, że codziennie albo co 2 dni, najprawdopodobniej co 2 dni będzie film około tam pewnie 5, 6, 7 maksymalnie minut z tego, co się dzieje, że otwieram boksa i co ja tam robię, że na przykład biorę kurwa konewkę, podlewam, coś tam powiem i cyk, koniec, nie? I za 2 dni kolejny film, że otwieramy cyk boksa, sprawdzamy, co się dzieje, okej, okej, tak to wygląda, siemano, co tam u was, cyk, koniec, nie? Takie coś planuję zrobić, zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeżeli będzie spoko odzew, będą komentarze, będziecie zadawali pytania, to wy raz w tygodniu w niedzielę będę odpowiadał na wszystkie pytania. Może jak będzie ich w chuj, ale pewnie nie będzie, no to nie na wszystkie, ale Na wszystkie, jak na razie, jak będzie ich mało, to będę odpowiadał na wszystkie pytania. To znaczy kurwa, raz w tygodniu w niedzielę na tej uprawie, która będzie. I tak to właśnie chcę sobie zrobić. Zobaczymy, czy to siądzie. Takie a la daily co 2 dni z aktualizacji i wszystko, jak, nie wiem, wkładam biotapsa, jak kurwa, nie wiem, coś tam nagnę sobie tak jak tutaj robię, że sobie te liście gdzieś pod to daję. Wszystko, wszystko takie pokazane i to, i takie coś mam w planach. Zobaczymy, jak to siądzie. Mam nadzieję, że będzie spoko i będzie Wam się podobało. Może jeszcze nagram filmik odnośnie tego, jak to będzie wyglądało i co zamierzam w następnym filmie, albo nie, tego nie wiem, nic nie obiecuję, bo ja nie jestem od obiecywania, tylko od pokazywania. Tak jest. Jeszcze 360. Na do widzenia. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Mamy to. Cyk, cyk. A tu mi się zaraz łamie. I pozdro.